Cześć, dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o takich sześciu prostych nawykach, które odmieniły moje życie. I te nawyki, te drobne zmiany, które wprowadziłam do mojego codziennego życia, są tak proste i tak banalne, a z drugiej strony robią ogromną różnicę, że aż dziwię się, że ludzie tego nie robią. I być może wiesz, że kiedyś, kiedy medycyna dopiero początkowała, kiedy chirurgia początkowała, to zauważono, że jeżeli chirurg dokładnie umyje ręce razem ze swoim zespołem, to pacjent ma znacznie większe szanse na przeżycie i na wyzdrowienie po operacji, z tej prostej przyczyny, że bakterie z rąk chirurga nie przedostawały się do ciała pacjenta. I ta drobna zmiana wprowadziła polepszenie życia i zdrowia pacjentów, a to było tylko mycie rąk. I dokładnie takich samych sześć zmian chcę dzisiaj zaproponować Tobie i gwarantuję Ci, jeżeli zaczniesz, naprawdę, jeżeli zaczniesz od jutra, to zauważysz różnicę w zasadzie od razu. I pierwszym takim nawykiem, który wprowadziłam do swojego życia, to jest woda, czyli wypijanie rano po wstaniu na czczo szklanki ciepłej wody. I dlaczego to jest takie super istotne? Może Ci się wydawać szklanka wody rano, no na pewno, co mi to zmieni? Wyobraź sobie, że masz wyścigowego konia, taką klacz, która po prostu ma wygrywać wszystkie wyścigi. I wyobraź sobie, że idziesz rano do stajni i dajesz temu koniowi kawę, albo sok jabłkowy jakiś słodki, albo jakąś czarną herbatę z cytryną. Jak ten koń ma potem trenować, jak on ma osiągać wyniki, jeżeli jego ciało, które powinno być czyste, które powinno być oczyszczone, no przyjmuje takie rzeczy typu Coca-Cola na przykład, nie? Albo jakieś takie zanieczyszczone napoje. Większość naszego ciała składa się z wody. Jak wiesz, woda jest przekaźnikiem informacji. Woda pokazuje po zamrożeniu, był taki eksperyment doktora Yamoto, japońskiego, który pokazywał, że woda przyjmuje wibracje. Kiedy mm, mówisz do wody, jesteś piękna, mądra, cudowna i ją zamrozisz, a potem pod mikroskopem zobaczysz kryształki lodu, to te kryształki tworzą przepiękne figury geometryczne. A w momencie, do którym mówisz do tej wody, jesteś brzydka, jesteś smutna, bezwartościowa, nic z ciebie nie będzie, to woda zaczyna tworzyć brzydkie, chaotyczne kształty. Więc kiedy ty wstajesz rano po przebudzeniu i bierzesz szklankę ciepłej wody, aby nawilżyć, oczyścić swój organizm od środka, to twój awatar, który mm, służy Ci tutaj do doświadczenia na ziemię, od razu dostaje czystą energię, dostaje czyste paliwo. No bo umówmy się, jak masz jakieś super auto, to też nie lejesz do niego byle czego, tylko dbasz o nie. Więc chodzi o dbanie o swojego awatara, o dawanie mu najlepszej możliwej energii. Drugi taki nawyk to nie patrzę w telefon od razu po przebudzeniu, czyli nie, nie jest tak, że ja otwieram oczy i pierwsze co robię to jest spojrzenie, kto co do mnie napisał, albo co na Instagramie, albo czy są jakieś komentarze. Nie robię tego. Wiesz dlaczego? Zobacz, że Wszystko jest energią i tak samo jak czujesz energię ludzi, którzy są obok Ciebie, no bo wyczuwasz, czy oni są smutni, czy oni są zezłoszczeni, czy oni dobrze o Tobie myślą, czy źle o Tobie myślą, to żyjemy w, nie żyjemy w próżni, żyjemy w takim polu informacji i czujemy na siebie, czujemy siebie wzajemnie i wpływamy na siebie wzajemnie. I teraz wyobraź sobie, pierwsze co robisz, to odczytujesz wiadomość albo jakiś komentarz, albo w ogóle jakiś post na mediach społecznościowych od osoby, która jest zezłoszczona, która jest w niskich wibracjach, przepełniona wstydem, złością. Albo odpalasz portal informacyjny, gdzie jest co? Lęk, no bo lęk się sprzedaje. Więc pierwsze, do czego się podłączasz w kolektywnej świadomości, to do lęku, złości i wstydu. Pierwsze po przebudzeniu. I jak ma wyglądać Twój dzień, jeżeli od razu zaczynasz zasilać to, czego w swoim życiu nie chcesz? I jeszcze popijasz to szklanką wody i de facto do swojego organizmu, do swojego awatara dostarczasz częstotliwość lęku, albo wstydu, albo złości, albo zawiści, albo zazdrości, czegokolwiek innego. Dlatego ja nie biorę swojego telefonu do ręki przed dziewiątą albo dziesiątą. Po prostu tego nie robię po to, żeby się nie podłączać, żeby najpierw zrobić swoje praktyki i zasilić się energią miłości i wdzięczności, a nie energią, która jest czyjaś i której być może nie chcę zapraszać do swojego życia. Zobacz, jakie to proste. Trzecia rzecz, e, którą robię, ponieważ staram się wstawać przed moimi dziećmi, e, ale one czasami wstają bardzo wcześnie. Jeżeli mi się nie uda tego zrobić, to robię to po wstaniu przed, e, przed rozpoczęciem pracy. To jest dziesięciominutowa praktyka jogi, medytacja i sesja oddechowa. I to mi łącznie zajmuje około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. I wiem, może Ci się wydawać dużo, że ja nie mam trzydziestu minut rano. Okej, nie masz. Ale jak musisz wstać na samolot, bo lecisz na wakacje i ten samolot jest o piątej rano, to wstaniesz o trzeciej. Wstaniesz i jeszcze się ogarniesz, wezwiesz taksówkę, zdążysz wypić kawę i zjeść śniadanie. A tu chodzi o Twoje życie. I z tych małych nawyków Ty budujesz swoje dni, budujesz swoją moc, budujesz swoją siłę. I teraz, jeżeli Twój awatar po wstaniu ma od razu działać na najwyższych obrotach, to on potrzebuje się do tego przygotować. I joga, delikatne rozciąganie, dziesięć minut, naprawdę nie mówię tu o jakiejś super praktyce, mówię o dziesięciu minutach dla ciała, które mają przygotować to ciało do wejścia w cały dzień. Sesja oddechowa, która ma za zadanie wyczyścić Twoje myśli, dostroić Cię do później medytacji, która wzniesie Cię na częstotliwość miłości, wdzięczności i sprawi, że będziesz w takich wyższych częstotliwościach. A jak wiadomo, kiedy jesteśmy w wyższych częstotliwościach, kiedy jesteś w wibracji miłości, to przyciągasz więcej miłości. Jeżeli jesteś w radości, to przyciągasz radość. Jeżeli ktoś jest w poczuciu winy, to przyciąga karę, bo tak działa energia, tak działają częstotliwości i tak działa wszechświat. Wszechświat dąży do równowagi, więc jeżeli ktoś wstaje rano i ma od razu poczucie winy, to musi go spotkać kara, albo ktoś w niego wjedzie, albo wydarzy się coś przykrego, tak? Jesteś manifestorem, jesteś twórcą, manifestatorem swojej rzeczywistości i to Ty tworzysz poprzez energię, do której się dostrajasz. Więc taki prosty nawyk, dziesięć minut jogi po to, żeby przygotować Twojego awatara, Twoje ciało do przekazywania, przepuszczania emocji przez siebie. I Ty nie chcesz żyć w lęku, chcesz żyć w swoim mistrzostwie, w radości, w miłości. Więc robisz tą sesję oddechową po to, żeby łatwiej tam wklikać w tą częstotliwość, w której chcesz być. Wchodzisz w medytację po to, żeby nie zasilać myśli, które pojawiają się z automatu, na przykład w wyniku Twoich nieuzdrowionych traum, albo w wyniku starych emocji, albo w wyniku mm, jakichś przekonań, które zaczerpnąłeś od osoby, której już dawno nie ma w Twoim życiu, bo to był jakiś nauczyciel, a one gdzieś dalej w Tobie są. Więc po to, żeby mieć świadomość i świadomie wybierać, świadomie zauważać, co chcę zasilić, a czego nie chcę, ten nawyk zmieni Twoje życie diametralnie. O sto osiemdziesiąt stopni zaczniesz się inaczej czuć. I kiedy prowadzę kurs e, czterotygodniowy Przebudzenie i mówię moim kursantkom, słuchajcie, nawet jeżeli miałybyście robić tylko to w ciągu tego kursu, to to już odmieni Twoje życie. To jest takie proste i w zasadzie to Ci nic nie kosztuje, bo sesje oddechowe masz na YouTubie za darmo. Medytacje na YouTubie masz za darmo. dziesięciominutowe praktyki jogi na YouTubie masz za darmo i podlinkuję Ci moje ulubione pod tym filmem. Kolejna rzecz, którą stosuję, to są, to jest praca z intencją, czyli kiedy siedzę w tej medytacji, to zamiast podłączać się do tego, ojej, ten dzień na pewno będzie trudny, mam dzisiaj dużo sesji, moje dzieci mają piłkę, będę zmęczona, muszę wyrzucić śmieci, to dostrajam się do tego, jak chcę, żeby było. Bo moja intencja na moje życie jest taka, że chcę, żeby było lekko i przyjemnie. Chcę kreować niebo na ziemi, jak mówi jedna z moich nauczycielek. Chcę, żeby wszystko płynęło. Więc zaczynam w trakcie medytacji. Pytam sama siebie, czego dziś dla siebie pragnę, jaka jest moja intencja. I przeważnie to jest o kreowaniu nieba na ziemi, o tym, że ma płynąć, że ma być lekko. Chcę dzielić się miłością ze wszystkimi ludźmi, których spotkam. I to nie oznacza, że w ciągu mojego życia albo w ciągu mojego dnia się nie wydarzy nic trudnego, ale świadomie wybieram intencję, z którą chcę spędzić ten dzień. Jeżeli wiem, że szykuje mi się, nie wiem, jakaś trudniejsza sesja, albo klient, który jest bardziej wymagający, albo jakieś spotkanie, które jest dla mnie wyzwaniem, to zastanawiam się, jak chcę, żeby to wyzwanie poszło. Tak? Czyli, że chcę, żeby to się wydarzyło dla mojego najwyższego dobra i tej osoby, której to dotyczy. Nie wiem jak, nie wiem gdzie, ale otwieram się, żeby ten dzień był najlepszym dniem z możliwych. Bo zauważ, że kiedy życzysz sobie dobrze i wszystkim w Twoim otoczeniu, To zaczynamy budować nie w oparciu o to, że ja chcę czegoś, żeby komuś poszło gorzej, tylko życzę sobie i wszystkim istotom na ziemi jak najlepiej. A jeżeli życzę sobie i wszystkim istotom jak najlepiej, to to się przekłada na moje działanie, czyli niekrzywdzenie, miłość, zasilanie dobrymi myślami, dobrymi słowami wszystkich, których spotykam, tak? Możesz mnożyć lęk, możesz mnożyć strach, zawiść albo wstyd, a możesz mnożyć miłość. I zawsze do Ciebie należy decyzja, co chcesz zasilać, w czym chcesz być. I wiem, możesz mi powiedzieć, że Ty masz trudne dzieciństwo, że dużo trudnego Cię spotkało, ale pamiętaj, że zawsze Ty wybierasz, czy chcesz to uzdrowić, czy chcesz kotwiczyć siebie w roli ofiary. Ty wybierasz, czy Twoja przeszłość stanie się Twoją przyszłością. To jest super istotne, bo my powielamy schematy i traumy z naszego dzieciństwa w dorosłym życiu, bo to jest dla nas znane. Czy my chcemy to uzdrowić i zamiast patrzeć, dlaczego tam jakiejś Zośce się powodzi albo Kryśce, to zapytajmy siebie, co ja mogę zrobić, żeby mi się zaczęło powodzić, żebym ja była w moim życiu szczęśliwa. I zamiast patrzeć, a ona to na pewno oszukuje albo on oszukuje, to pomyśl, wow, jakie decyzje ja mogę podejmować, jakie intencje zasilać, jakie myśli, żeby moje życie też zaczęło zmierzać w kierunku lekkości, szczęścia i miłości. Kolejna taką rzecz, którą robię, to są afirmacje. Wszystko, co mówisz i myślisz, jest afirmacją. Jeżeli mówisz sobie, jestem głupia, jestem beznadziejna, jestem nikim, to to jest afirmacja. Jeżeli mówisz, ten dzień będzie do dupy, to to jest afirmacja. Każda Twoja myśl, myśl jest lekką formą energii. Myśl, której nie zasilasz emocjami, ona znika jak bańka mydlana. Ale myśl, którą zasilasz emocjami, jest jak balon. I kiedy ten balon jest wystarczająco napompowany, to on zaczyna pękać i wtedy się manifestuje. Więc jakie afirmacje, jakie myśli chcesz, żeby stały się dla Ciebie prawdą? I afirmacje mówimy w trybie dokonanym, czyli dziękuję za moich wspaniałych klientów. Pracuję tylko z ludźmi, którzy są gotowi na polepszanie swojego życia i życia bliskich im ludzi. Chcę być zdrowa, chcę, żeby moje ciało uzdrawiało się w każdej sekundzie mojego życia. Moje ciało jest zdrowe i służy mi, a ja odwdzięczam mu się, karmiąc go zdrowym jedzeniem. To są afirmacje, które Cię zasilają. Afirmacją nie jest chcę być bogata, bo chcę być bogata jest umiejscowione w przyszłości, czyli czymś nieuchwytnym, czymś, czego nie ma. Czyli chcę, ale tego nie mam. Jestem bogata jest taką afirmacją, która nie jest najlepsza, jeżeli chcesz wymanifestować pieniądze, Ponieważ Twój racjonalny umysł będzie mówił, mm, no ale ja mam pięć złotych na koncie, tak? Więc co będzie robił? Będzie Cię sabotował, będzie mówił, ale przestań się okłamywać, no bo my nie chcemy się okłamywać. Więc zamiast tego możesz powiedzieć, otwieram się na, na obfitość, otwieram się na widzenie obfitości we wszystkim, co mnie otacza. Otwieram się, żeby płynęła do mnie ta obfitość ze wszystkich stron, z najbardziej nieoczekiwanego źródła. I to są afirmacje. Kiedy afirmujesz sobie, mam taką klientkę, słuchajcie, która była u mnie na sesji i ona przyszła do mnie, ona mówi: Magda, ja już byłam na sesji u tylu uzdrowicieli i na mnie nic nie działa, ze mną musi być coś nie tak, ja jestem popsuta. To to też jest afirmacja. Więc jeżeli ktoś się koduje, ja jestem popsuta, na mnie nic nie działa, no to to jest super silny kod. Dopóki tego kodu nie zmienisz, nic się nie wydarzy, po prostu nie ma opcji, bo Ty jesteś mistrzem, jesteś twórcą i kreatorem i myślenie o tym, że ktoś Cię wybawi, jest takim myśleniem życzeniowym. Czekamy na naszego wybawcę, czekamy na Zbawiciela. Ty jesteś Zbawicielem, musisz o tym pamiętać. Możesz zbawić swoje życie sam. I nie umniejszam tutaj żadnemu nauczycielowi duchowemu, ale chodzi mi o to, że ta wiedza została trochę opacznie zrozumiana i być może kiedyś zrobię o tym odcinek. I takim szóstym moim nawykiem, który wprowadziłam w moim domu, to są suplementy. I to nie jest reklama, nie będę Ci teraz polecać żadnej ko- konkretnej firmy, ale po wypiciu tej szklanki ciepłej wody suplementuję wcześniej ashwagandę, która wspaniale oczyszczała mój umysł i tak zasilała mnie energią. Ashwagandę za, zażywali kiedyś wojownicy przed pójściem na polowanie albo przed jakąś walką z innym plemieniem. Natomiast w tej chwili ashwagandha może Cię pobudzić i dodać Ci energii, jeżeli wiesz, że przed Tobą są trudne, mm, trudne zadania. Kolejną rzeczą, którą suplementuję, to jest soplówka jeżowata. Doskonale na mnie wpływa, niesamowicie mnie wycisza, dodaje mi energii i sprawia, że moje ciało znacznie szybciej się regeneruje. I grzyby są w ogóle czymś niesamowitym, one nie zostały jeszcze przebadane, ale na przykład soplówka wpływa na depresję, sprawia, że masz, jakby wycisza tą depresję, sprawia, że masz lepszy nastrój, zaczynasz mieć więcej pozytywnych myśli, wycisza te negatywne. I poczytaj sobie o tym, bo to jest nieprawdopodobne, jak taka mała zmiana, zażycie małej dawki soplówki jeżowatej może wpłynąć na to, jak Ty się czujesz. Witamina D, witamina B trzy. Ostatnio testuję reishi. Jak będę bardziej zaznajomiona z tym, jak wpływa to na moje ciało, to dam Ci znać. A teraz jestem w ogromnej ciekawości, jakie Ty nawyki stosujesz rano albo jakie wdrożysz z tego filmu, żeby poprawić swoje życie, bo pamiętaj, że jesteś umysłem, jesteś swoim ciałem i jesteś swoją duszą. I jeżeli jest dysharmonia w Twoim ciele, czyli wrzucasz do swojego awatara przetworzone sztuczne jedzenie, to to wpływa na Twój umysł i to wpływa na to, że nie masz kontaktu ze swoją duszą. Jeżeli karmisz swoje myśli, na przykład dbasz o swoje ciało, ale karmisz swój umysł toksycznymi myślami, toksycznymi emocjami, to to też wpływa na Twoją duszę. I jeżeli odcinasz się od swojej duszy, to odcinasz się od źródła miłości, radości, od źródła energii i takiego naprawdę spełnionego życia. Dlatego zadbaj o siebie, wprowadź te nawyki na tydzień. Powiedz sobie, dobra, wprowadzę je na jeden dzień, na dwa, na pięć i zobacz, jak się będziesz czuć w ciągu dnia. Jestem przekonana, że łatwiej Ci się będzie połączyć ze swoim mistrzostwem i lepiej się ze sobą czuć. A to zajmuje trzydzieści minut w ciągu dwudziestu czterech godzin, a może zmienić wszystko. Także zachęcam Cię do tego. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie ciekawy, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw pod spodem serduszko albo komentarz, żebym wiedziała, że jesteś. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.